No dobra, mów, o co chodzi.
Mam zajebisty pomysł.
To znaczy?
Czemu ten i ten pokój mają być wolne?
Znaczy, z tego co wiem, on nie jest wolny, tamten przynajmniej.
Przecież... No tam mieszka Rafał.
No tak.
No a po co ma tam mieszkać?
No co, chcesz tam zamieszkać, czy co?
Jak ja mogę na tym zarobić? Nie, ja mogę na tym zarobić. Słuchaj, wystawione są już na bookingu.
Myślisz, że to jest dobry pomysł?
Zaakceptowali mi przed chwilą konto. Wystawiłem tydzień temu i są normalnie, możesz sobie wejść na booking, patrz.
No dobra.
Ale czekaj, wpisuję sobie booking i normalnie tutaj wybierasz adres i ci się pokazuje chatę.
Dobra, Marek, spoko, wszystko rozumiem. Biorąc pod uwagę fakt, że ta chata jest dosyć popularna, to raczej mógłbyś na tym dobrze zarobić, ale wciąż Łukasz o tym wie?
A nie chodzi o to, czy jest popularna. A ja mam to w dupie.
No dobra, ale to jest jego chata.
Ja ten pokój wynajmuję za 500 zł, ten wynajmuję za 700, bo jest lepszy, patrz. Przecież kto by tu nie chciał być? Zobacz. Dla dwóch osób.
No ja wiem, no wygląda fajnie, no ale no wciąż jakby to nie jest twoja chata.
I sobie filmik jeszcze dzisiaj z tego wszystkiego nagram.
No dobra, no petarda.
Nie no, zajebiście, zobacz. Tutaj jakaś lampka, tylko tamten śmieć siedzi jeszcze.
No ale co, no sprowadzisz tutaj obcych ludzi do nie swojej chaty i...
A wiesz, że już prawie była pierwsza rezerwacja?
No ale wiesz, że będzie z tego dym.
Ale prawie była pierwsza rezerwacja, tylko nie jest opłacona.
No dobra, ale będzie z tego afera, Marek, i dobrze o tym wiesz.
Ale co, źle robię? Ja po prostu potrafię kombinować w życiu.
No dobra, no...
Zobacz, 1200 zł dziennie, za dwa pokoje. Tutaj będzie taki ruch, już była pierwsza rezerwacja, a to jest dopiero od 10 minut na bookingu.
No niby tak.
Chciałem ci powiedzieć jedną rzecz.
<laughs> A ty co robisz?
To się zrespiłem.
Nie wiem, gdzie masz swoje rzeczy?
A po co ci? Chcesz nałożyć to?
Nie, zawijasz się stąd.
Jak się zawijam? O co ci chodzi?
No tak postanowiłem.
Przecież wszystkie warunki na kanale spełniałem.
Ale idź sobie do salonu spać.
A dlaczego?
No bo tu będzie zajęte, czego nie rozumiesz?
Ale przecież to mój pokój.
Ale mnie to nie interesuje, ja go potrzebuję.
Ale on go mi oddał.
A ja mam to w dupie, co ci oddał. Idziesz do salonu spać.
A jakie ty masz udziały w tym domu?
Nie wiem, ale idziesz...
No żadne właśnie.
Zabieraj te poduszki.
To samo mu powiedziałam.
Bierz wszystko, co jest jeszcze twoje. Ten kabel, nie chcę go tutaj.
Nie, jeżeli ja odchodzę, to całe łóżko ze mną ma odejść.
Zabieraj. To twoje? Twoje. Zabieraj to wszystko.
A dlaczego?
O, torba. Ma tego nie.
Ale podaj mi powód.
No dobra, Marek, ale to serio jest turbo głupie.
No idź spać do salonu.
A ty gdzie będziesz spał?
Ja będę spał w odpowiednim miejscu.
Tu chcesz spać.
Nie, tutaj będą ludzie mieszkać.
Jacy ludzie?
Idzie stąd czy nie?
Czy ja mam być gorszy?
Nie, tutaj będą ludzie spać. Masz być dla nich miły.
Podły jesteś. Podły jesteś.
To moja wina.
Ja powiem wszystko kamerzyście.
Ale ty nic nie płacisz za to.
No ja wszystko powiem kamerzyście.
Ale to trzeba płacić za to, że tu mieszkasz.
No tak, na pewno. Na pewno.
No ludzie przyjdą, będą płacić. A i skarpetki jeszcze.
Weź, już sobie je zostaw.
Nie, tu ma być czysto i masz być miły dla ludzi, którzy tu przyjdą.
No, będę miły dla ludzi, którzy są mili dla mnie.
No, także zapraszam do oglądania. Wydaje mi się, że w ciągu godziny maksymalnie powinniśmy mieć pierwszą rezerwację. No i zobaczymy, kto tutaj przyjdzie.
No dobra, no i co?
Mamy pierwszą rezerwację.
No podtrzymuję, że to jest
Udało się, piona. Jest! On mi w tym pomagał.
Dokładnie.
beznadziejny pomysł.
Ja widziałem tutaj, co on robi i dobrze zrobiliśmy.
I to jest laseczka jakaś, zobacz. Tylko ma jakieś zagraniczne imię.
Tak?
Jak jakaś, to ty jej nie znasz?
No przecież na bookingu wynajmuję.
No nie, on sobie stwierdził, że na bookingu wystawi.
Jak na bookingu to obca dziewczyna będzie w mojej...
Zamknij się, nie dyskutuj z nami.
Ale ty nie zasłużyłeś na ten pokój.
Ale bo co, we dwójkę jesteście?
No nie, po prostu taka jest decyzja.
Dwóch na jednego banda łysego.
Ale taka jest decyzja, podjęta już.
Ale mnie to nie interesuje, śpisz w salonie i tyle, i masz być dla nich miły.
To może, jeszcze może będę sprzątał po nich.
No tak, masz po nich Sprzątać.
No na pewno.
Słuchaj, ja tutaj wymyśliłem zajebisty sposób, tak? Każdemu się podoba, tylko nie tobie.
No tak, no bo ja z tego nic nie mam.
Ja też uważam, że to głupie.
Ale jesteś z nami, towarzystwo, tak?
O ja nie, żeby tu spać, tak?
A ty powinieneś być po mojej stronie.
Jesteś z nami.
Och, nie powinna być po niczyjej stronie, po prostu
Powinieneś jej coś powiedzieć.
O jest.
uważam, że jest to głupie.
Właśnie dlatego jesteście biedni.
No dobra, no ale wynająłeś cudzy dom bez wiedzy właściciela, obcym ludziom.
To nawet nie masz domu. No właśnie.
Nie wiadomo, co to są za
Dobra.
Ale mamy na pewno większe prawa od was.
ludzie, co oni tutaj odwalą.
Czekaj, ja do niej dzwonię.
Do czego masz większe prawa od nas?
Do tego, żeby tutaj podejmować decyzje.
No rzeczywiście, ty jesteś udziałowcem w tym domu, no.
Czekaj, dzwonię do niej, czekaj. Tam, jak fajna będzie, to ja tam wjeżdżam w nocy w nią normalnie.
Myślisz?
Halo?
Tak, słucham?
Dzień dobry, ja dzwonię z Bookingu, tutaj mamy od pani rezerwację. Ja bym chciał się spytać, kiedy mniej więcej możemy się spodziewać, bo tam adres wiadomości na Bookingu wysłałem.
No tak myślę, że koło godzinki.
Okej, a sama pani będzie, bo dwie osoby są zaznaczone.
Sama, tak.
Sama, okej, jasne. Dobra, to w takim razie jakby był jakiś problem z dotarciem czy coś, to tutaj proszę się kontaktować albo przez wiadomość na Bookingu.
Jasne, super, dziękuję uprzejmie.
Dobra, to czekamy, dziękuję. Ty, ona będzie sama.
No i się kończy.
Ej, kto pierwszy?
Co nie zmienia faktu, że wcale nie musi mieć na ciebie ochoty.
A kto pierwszy?
Właśnie.
Ale co?
No ja pierwszy chyba, nie?
A tym bardziej na dwóch.
Bo ja to wymyśliłem.
Ale to tak razem? Tak, że ty?
No nie, ja tam do niej wjeżdżam, a ty później, nie wiem, no ja chcę najpierw, nie?
Aha, no dobra, okej.
Lech.
Ty, ale ona zajebiście brzmiała z głosu, nie?
Ja nie chcę na to patrzeć. Ja naprawdę nie chcę na to patrzeć i poważnie zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle chcę to nagrywać.
Mi się tam podoba.
Dobra, bo jeszcze jeden pokój został, tak?
Jeden i co teraz?
No i czekamy, nie? Czekamy, aż ona przyjdzie. Zajebiście. I 5 paczek w kieszeni.
Przyszła.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Tutaj to
Dobry.
Dzień dobry.
jest ten obiekt w zasadzie. Ja może oprowadzę. Można sobie tutaj buty zostawić, kurtkę. W zasadzie tutaj jest takie jakby przejście, wejście. Żadnych walizek, jakieś walizki, coś?
Nie, nie, nie,
Bez niczego, tak?
Nie, to tak.
bez niczego, bez niczego, tak.
Tak, a z daleka pani? Z daleka pani?
Skąd? Nie, tutaj z niedaleko w sumie, z Gminy.
A, może na ty przejdźmy. Ja
No, jasne.
Z okolic.
jestem Marek.
Alex,
No, dobrze jest mieć
Hubert?
Alex,
dobry kontakt.
Karolina.
Alex.
No, to ja może pokażę pokój.
Prowadzimy może tutaj pierwszy pokój.
On jest na górze, obok od razu jest łazienka.
Prosimy tutaj, zapraszam. Pomieszczenie jest całkiem duże, na pewno przestronne też. Zmieszczą się nawet dwie osoby. Także...
Tak, to było dla dwóch osób, tak? To od razu jest łazienka. Może wyjdziesz?
Nie.
Rafał.
Dlaczego mam wyjść?
Rafał.
To jest sprzątaczka.
Chodź.
Sprzątaczka? A do czego? Żeby mi posprzątać pokój?
No, żeby ładniej było, tak?
Tutaj kolega sprząta wszystkie te pokoje, tak?
Tak.
Wyjdź, serio.
Chodź z nami, już nie jesteś potrzebny.
No już.
To, co pomyłeś, to pomyłeś, to po co posprzątałeś, to posprzątałeś.
Nie. Sprzątanie będzie rano, ewentualnie. Tak.
Może zamknę drzwi.
Tak jak widać łóżko, można sobie rzeczy schować i tak dalej.
Dużo miejsca jest też. Tam jeszcze jest taki pokój, gdzie tam można też schować rzeczy. Marek byś pokazał tam.
No, tu jest widoczek fajny na las, ale to rano będzie widać.
Tutaj.
Tutaj kolejne szafeczki. Tak, a to się proszę nie przejmować tymi rzeczami.
Można coś tu schować.
I tutaj od razu jak wychodzimy, to Po prawej stronie mamy łazienkę. Z łazienki też wiadomo można korzystać. Także no co, no to proszę czuć się jak u siebie.
Wszystko jest to, co potrzeba. W razie pytań można tutaj dzwonić do kolegi.
Ty dzwoni to następny. Halo?
W razie pytań możesz dzwonić też, nie? Tutaj jak byłoby coś potrzebne.
Super, już tutaj na dole, tak? Dobra. To w takim razie my tutaj otworzymy, bo my tutaj oprowadzamy po pokojach.
No dobrze, no to w takim razie chyba panią zostawimy.
Dziękujemy bardzo. W razie pytań proszę dzwonić, dobrze?
Dobra.
Super, dziękuję.
Dobra, okej. Ty następny jest pod drzwiami.
No masz szczęście, że wydaje się normalne.
Czaisz, jaki to jest biznes? Kolejny już się do drzwi dobija.
Stary, czemu ja na to wcześniej nie wpadłem?
Módl się, żeby to nie był jakiś psychol.
Czemu na to wcześniej nie
Módl się.
Samochodem przyjechał ktoś.
wpadliśmy?
Dobra, chyba przyszedł, nie?
Witam.
Jest, jest.
Tutaj.
Dzień dobry.
Ja byłem, ja rezerwację.
Dzień dobry.
Tak, zgadza się, z bookingu, tak?
Tak, dokładnie.
Ten to chyba na miesiąc przyjechał.
Proszę bardzo. Tak.
Co on ma taką dużą walizkę?
Ale jeszcze może pogadamy o jednej rzeczy, bo nam na pewno tutaj, bo może na ty przejdźmy, na pewno masz tutaj rezerwację?
Zamknij drzwi.
Tak.
A jakiś dowód na to?
Jesteś pewny?
No.
Chcielibyśmy sprawdzić, czy na pewno rozmawiamy z odpowiednią osobą.
Nie, mi się wydaje, że to nie ty.
No jak to nie?
Imię jakie było na rezerwacji?
Krystian, tak?
No nie wiem.
Weź sprawdź, Marek, musimy to jakoś... On musi udowodnić, tak?
Znaczy no był Krystian,
Był?
Nie no, generalnie my tutaj w ogóle nie prowadzimy bookingu.
ale nie.
To jest jakaś pomyłka.
No jak, no...
To nie jest hotel, to jest prywatne mieszkanie.
No nie możemy cię przyjąć.
Poznaję cię po głosie, gadałem z tobą.
Ale nie możemy cię przyjąć.
Dlaczego?
No bo nie, to pokoje się skończyły.
Jest taka nagła sytuacja, że nie mamy chyba już miejsc po prostu tutaj. Przed chwilą była osoba, my teraz się zorientowaliśmy, że jednak chyba się nie uda tutaj.
To dasz radę pójść gdzieś indziej?
No jak opłacone jest, to co?
No ale to jest, no 700 zł? To nie jest dużo.
Dostaniesz zwrot.
Nie no.
Bez zwrotu?
Dobra, ale o której, jakby, do której godziny? Bo tutaj mamy wymeldowanie o 9.
No myślę, że o 8 rano by już nie było.
No dobra, to chodź, nie?
Myślisz? Ósma. Ale tak ósma, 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 tak? Na pewno?
Tak.
Dobrze.
To dawaj tutaj, tylko nie w butach, nie w butach, nie, to się buty zdejmuje.
Co Co jest?
Ja nie wytrzymam.
O co chodzi?
Dobra, tutaj na górę.
Weź mu pokaż, gdzie jest łazienka.
Proszę bardzo.
Dobra, tu jest.
Tutaj w prawo, w prawo.
A to nie ja walizkę powinienem nosić.
A co ty się tak nagle
Nie.
Nie, nie.
palisz do roboty?
Tutaj od razu, proszę.
Tam jest łazienka. No to miłej nocy.
W razie pytań tam proszę dzwonić i...
Nie.
Nie?
Kurde, jest lipa, nie?
Nie wiem, dziwne to jest.
No to masakra.
Czuliście to, jak od niego śmierdziało? To jest jakiś burdel.
Mówiłam ci, że to jest turbo głupi pomysł.
Wiesz co, to jest odór taki prawdziwy, solidny, taki, no jestem zniesmaczony.
Ale mówiłam ci, że to jest...
Coś się
Dobra.
Ja mam pytanie, gdzie jest łazienka?
stało? Tutaj.
Tam, prosto tutaj masz, otwierasz sobie drzwiczki, światełko po prawej stronie jest.
Dobrze, dobrze.
To lepiej było, wiecie jak zrobić, dać tamtej osobie ten pokój, a jemu dać tamten, ten ostatni.
Ale jak ściągnął kurtkę, to jest jeszcze gorzej.
Skąd on wziął 700 zł? Biznes.
Proszę się tym nie przejmować.
Nie przejmuj się.
Proszę się tym nie przejmować.
Ja wszystko jako konserwator naprawię.
Nie trzeba zamykać. Tam są płyny, może trzeba się umyć.
Co my teraz zrobimy?
Nie, ja bym go jakoś wywalił, nie? Tylko on twierdzi, że on ma rezerwację i to mu...
No dobra, a napisałeś chociaż
Rafał, weź go wyrzuć.
A ja tu jestem od sprzątania.
jakikolwiek regulamin? Cokolwiek? O, no super, no to...
Może Rafał go wyrzuci.
Ja jestem od sprzątania.
Nie, dobra, zastanowię się.
To możesz... No to weź, nie wiem, wrzuć jakiś...
Dobra, chodź. Nie wiem, ja stąd idę z tego piętra, bo tu śmierdzi. Chodźcie na dół.
Co to w ogóle jest?
Ej, o co chodzi?
To jakieś niemieckie tapy chyba.
Przepraszam bardzo, ale co tu się dzieje? Co tu jakieś party?
A czegoś takiego nie będzie.
To ja o czymś tu nie wiem, jakaś impreza niedozwolona?
Ale ona jest sama tam.
Halo!
Ty może ona się z kimś kłóci?
Mi się wydaje, że coś tam...
Ej, sorry!
Przepraszam.
Nie można tak głośno.
Nie można tak głośno tutaj, w sensie, no nie wiem, no... Za głośno po prostu, za głośno, tak? Tutaj my jesteśmy też i...
No nie no, po prostu proszę, nie.
Nie, no nie róbcie się, chłopaki.
A jakich jaj?
No nie ma jeszcze 22, ja tutaj sobie tak wynajmuję pokój, jak co?
No dobra, ale no jakieś trzeba mieć zasady, tak? Jakąś kulturę.
Ja jestem troszeczkę w szoku, no nie myśleliśmy, że tutaj zaprosimy kogoś, w sensie wiadomo, wynajmujemy tutaj, tutaj płacisz za to, ale my też życzymy sobie, żeby troszeczkę ciszej.
No ale ja mam to w dupie, że płaci. No kurde, przecież ja siedzę na chacie, nie będzie mi...
Nie, no nie ma szans w ogóle, nie ma szans, ja w ogóle, no co, ja mam teraz wakacje.
Marek, jak wakacje, ale no nie tak głośno, nie tak głośno, ciszej troszkę, dobrze?
No ja mam wypoczynek, odpoczywam, to co?
Można ciszej troszkę?
Nie, no ja, nie, ja teraz będę, ja mam teraz czas swój, odpoczynku, nie pracuję, mam wakacje i ja będę się...
No ale my nie zamierzamy słuchać, jak po prostu się drzesz.
Nie, no jak nie zamierzacie, no to było nie wynajmować pokoju.
A dlaczego? Fajny śpiew.
No nie no,
Mi się podoba.
Ale czemu ty masz głos tutaj, że jakikolwiek?
ja siedzę na dole i mi śpiewasz od 10 minut, no. Przecież tak się nie da żyć.
Nie, no się nie da, no słuchajcie, usiądźcie na dole i delektujcie się tym, że śpiewam sobie.
No jak mam głos?
Ale ja mam to w dupie, ja nie mam ochoty, no z jakiej okazji?
No ale ja płacę za to.
Pani ma talent do śpiewania.
Nie no. Nie odzywaj się, powiedziałem ci stąd.
Może do niej dołączysz?
Nie, nie, w ogóle wyjazd, chłopaki, wyjazd, ja będę teraz śpiewać i proszę mnie nawet nie nerwować, macie zapłacone z góry i ja nie przyjmuję tutaj w ogóle żadnych skarg teraz z waszej strony. Proszę wyjść z pokoju w ogóle.
A może jakieś tabletki na uspokojenie
Dobra, chodź.
Nie, to tu koledze proszę dać.
potrzebne?
Już wyjazd, tak, wyjazd, proszę z pokoju, na pewno.
Koledze dać? Na pewno? A wszystko w porządku jest tutaj? Nie
Wszystko jest super,
Dobra, chodź.
trzeba po
nie, nie proszę
Dobra,
lekarza dzwonić?
wychodzić, bo już przesadzacie, naprawdę.
dredziarz, nie ma co, naprawdę. Sami chcieliście. <laughs>
Jaka
Przecież to jest
Widzisz?
ona jest perfidna.
chora, chora, chora.
Ale widzisz? Masz czego chciałeś, masz czego chciałeś.
Słyszałeś?
A tak się upierałeś, że to jest taki super pomysł.
Ona dalej będzie. Będzie? Poczekaj. Cicho, zobacz. Chora, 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 chora.
Ej, ja nie zamierzam.
To jest chory człowiek.
Ej, a co z tym drugim gościem?
To jest chory człowiek.
Ty! Ej, wychodź już!
No.
Ej, bo tu się woda leje od godziny! Halo, ile w kiblu można siedzieć?
Już
No to jest żenada, nie?
Ile można lać wodę? Kurde.
Ale w sumie dobrze im tak. Tak bardzo chcieli wynajmować cudze mieszkanie.
Ale to jest osoba, chora osoba.
Nie, mi się ogólnie podoba.
Ja tu nie wiem, będzie trzeba może po jakiegoś lekarza dzwonić czy coś, bo ja widzę, że z tą osobą jest ewidentnie coś nie tak.
No dobra, no ale co ty myślałeś? Ale z którą teraz osobą?
Chorych ludzi przyjęliśmy.
No a co ty myślałeś, że na bookingu wynajmiesz i co, kurczę,
Ale przestała
No co?
super pedaci
śpiewać.
A ja jestem normalny.
przyjdą, może jeszcze ci posprzątają?
Ty może spadła z łóżka i łeb sobie.
Ale ten się cały czas myje. To się zaraz przestanie opłacać.
No, a co ty myślałeś?
No za wodę trzeba.
Ej, chodź już!
Sam na...
Ty!
Myślisz, że ta woda to za darmo leci?
Sam jak wynajmujesz, to saunę robisz, a ty co?
Ja nie będę tam wchodzić.
A może on zasłabł?
Nie wiem, ja tutaj będę pilnował, żeby nikt mi nie darł i żeby się nie kąpali nie wiadomo jak długo. Wychodzisz? Ej!
Halo?
Nie za długo?
No płacę wymagam, no.
Kurde, no przecież zobacz, ile wody zużywasz.
No to co z tego? Płacę wymagam.
Stary, co ty tam robiłeś? Niedźwiedzia myłeś?
A czemu się woda jeszcze leje?
No zapomnij.
Ej, no nie, nie, no bez przesady, nie.
Nie, no bez... No ale to są jakieś jaja?
Halo, halo, za sprzątaczkę płaciłeś?
No.
Była w cenie?
No,
Przecież to wszystko
Nie było.
drogi pokój był,
kosztuje.
Nie było w cenie.
To wszystko kosztuje.
drogi pokój był, no to co?
No ale co z tego, że drogi pokój?
No i...
No jest drogo, bo jest wysoki standard.
No,
A, nie, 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 za sprzątaczkę, sprzątaczka nie jest opłacona.
Nie, już dzisiaj łazienka jest zamknięta, nie?
Już nie wchodzisz tutaj dzisiaj, koniec.
gdzie on się załatwiać?
A co, czymś mam pomóc, czy co?
<laughs> Nie wiem, na dworze, k***a. Możesz dla mnie to ty możesz sobie na dworze załatwić.
Już jest łazienka zamknięta, nie ma wychodzenia.
Nie myjesz się tutaj, sorry.
Już dzisiaj nie ma
Nie.
Nie no,
kąpieli.
Koniec jest.
wracajcie do siebie, no wynajmujecie te pokoje, no to wracajcie do siebie, a nie.
Co ty wynajmujesz tutaj?
No?
No to chodź tam ten się jakiś winko co?
No dobra.
No ale przecież to dla jednej osoby było.
Idźcie, może... Ale słuchaj, może będzie spokój.
Ale no przecież mają pokój obok pokoju. Co to za różnica?
No ale to dla jednej osoby było, jeden i drugi wynajęty.
A co jak zrobimy imprezę?
Ale to przecież mogą chyba się
Ale łazienka jest dla dwóch?
A co jak imprezę zrobią?
odwiedzać.
Nie, no ja wynajmuję pokój, mogę sobie wynająć, zaprosić kogoś, tak?
Ty już... Tutaj się już darł ktoś z was. Ty krzyczałaś, tak?
No, a możemy chyba
I co, razem będziecie teraz krzyczeć?
Oczywiście. Powinni, przecież nie śpią jeszcze.
I co to? Przecież co to będzie?
Mogą odwiedzać się.
Nie ma ciszy nocnej.
Burdel?
Nie ma ciszy nocnej.
Dobra.
Pokoje pokojami, ale łazienka jest wspólna, także mogą siedzieć w łazience, tak właściwie.
Łazienka jest...
Nawet jeśli.
Nie, idźcie sobie do pokoju, ale łazienka zamknięta jest już, tak?
A ręcznik gdzie mogę dać?
Daj. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja już żałuję, nie? Ja już żałuję. Wy też już żałujecie tego planu?
Zyskałeś kolejny pokój.
To jest żałosne.
Ale oni tu imprezę będą robić.
Ale już gadają.
Słyszałeś? Słyszałeś, co powiedział?
Przecież zobacz, jaki to jest brudas. Widzisz ten kibel, co on z nim zrobił?
Słyszałeś? Winko powiedział, że winko będzie pili, że będą winko pili.
No masakra.
Ale tutaj nie ma takich rzeczy tutaj.
Alkohol będą pić.
No co to ma być?
Nie zostawiliście tam przypadkiem alkoholu w pokoju? Bo to się serio zaczyna przestawać opłacać, nie?
Ale oni mają schowane pewnie. Co ty myślisz?
Dobra, która jest godzina? 21, jeszcze kilka godzin.
Fuj, on tu się goi.
Ty niby się mył, a dalej śmierdzi.
Co?
Ja.
O, no!
Masakra.
Ostatni raz to wynajmuję, nie?
O Jezu.
Nie, ja nie wiedziałem, że to tak będzie.
Ble.
Pieniądze pieniędzmi, ale sorry.
Ja idę na dół, nie?
Sorry.
Musi być weryfikacja ludzi.
Weź się, fuj, aż mam ręcznik jego.
Sami tego chcieliście.
Niby się mył, a dalej tam śmierdzi. Co to za kąpiel? Chyba bez szamponu.
A słyszysz to?
No słyszę, no ale...
Co to ma być?
No wiesz, w teorii mają prawo, nie?
No pytam się, co to ma być. No jakie mają prawo?
No co, no chciałeś booking, masz booking, no.
Mają prawo do tego, żebym
No chciałeś booking, masz booking, no czego ty nie rozumiesz?
Ale to są żarty jakieś.
No, jakie żarty. Po prostu ludzie wynajęli pokój.
Przecież oni przed chwilą się podwójnie.
Masz to, czego chciałeś.
Ja.
Ludzie są różni.
A żeby takie coś robić?
Kurwa, pokój mi rozwali!
No i to...
Jak to ma wyglądać? To tak ma wyglądać? Płać 500, a kosza 1500.
Na mnie nie patrz, ja tego nie wymyśliłam.
Nie, łóżko jest już nie?
No widzisz? Masz czego chciałeś, no.
No super! Nie będę cały czas spał na dole.
1200 zł, a szkód na ile?
Na 3000.
Ej, kończcie już to!
O, oby chociaż, oby tylko.
Przestańcie! Bo to w całym domu słychać! I wszystko rozwalone będzie, panele rozwalicie!
Zwierzęta.
Jezu, przecież oni 5 minut temu się poznali.
Wiesz, no ludzie są różni.
Ej, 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 ale nie można!
Co nie można?
To nie można wszystko.
Co nie można?
No nie można schodzić.
Płacę wymagam, kurwa.
No ale przecież macie na górze pokój.
Ale mówiłem, płacę wymagam.
Nie, my płaciliśmy przekąski były więc sobie.
Co to płacę wymagam? Cały... Ten też wcześniej płacę wymagam.
No ale przecież...
No to, no co no?
No co to ma znaczyć?
Żart.
Ej, czemu? No zostaw to! No przecież nie możecie!
No jak to nie?
To są prywatne rzeczy.
No zostaw! Przecież to jest kuchnia!
To są prywatne, to jest
Przekąski są darmowe,
Dobra, ale
prywatne, to jest prywatne.
mówiłem.
przekąski.
No jakie darmowe przekąski?
To jest prywatne wszystko, jest prywatne, to jest nasze.
W ogłoszeniu było mówione, że przekąski darmowe są.
Ale nie, w tym momencie to jest kradzież, tak?
No nie no, jaja sobie robicie.
Nie, weź.
Przed chwilą panele obijaliście, całe łóżko latało, wody
Patrz, o!
Tutaj państwo
zużyliście.
Ej, po co ty im pokazujesz?
macie słodycze.
Ej!
Ale no, był w domu.
No ale to nie można tak brać.
Dawaj, będziemy ci pójdę na górę.
A to nie mieli w cenie?
Ej no, weź to oddaj.
Dobra, daj mu to już, no, daj mu już,
No nie można. Oddawaj te...
Daj mi spokój, człowieku.
daj mu już.
Weź idź już stąd.
Niech już ma.
No ale co ja mam wodę poświecać, płyny, wszystko?
Niech mają. Niech mają, niech mają.
Nie macie prawa schodzić. Są pokoje wynajęte, a nie.
Dobra, dobra.
I nie za wszystkie szkody też policzę. Bo na pewno jest łóżko już.
Panele, panele,
Uwzględniłeś to chociaż w regulaminie?
Panele są zepsute, wszystko jest zepsute.
panele.
No co za patologia przyszła?
1600 zł łóżko kosztuje.
Nie, to jest żenada, co oni robią.
Nie no, to jest po prostu, wiesz, no wchodzenie do...
No przyszli, czują się jak u siebie.
No przecież to ty wymyśliłeś.
Opłacili pokój, a nie cały dom, tak? Pokój, a nie dom.
Taki biznes, no super.
No biznes by był, gdyby oni byli normalni.
A co ty myślisz, że na bookingu wszyscy ludzie są normalni?
Nie. Nie, po prostu my mamy pecha.
Myślisz, że nie piszesz żadnego regulaminu <laughs> i co?
My mamy pecha i my po prostu mamy pecha po prostu, tak?
Tak, oczywiście, po prostu was, biednych, kurczę,
Pecha.
A
No, nie
spotkała straszna
macie tu
wierzę
rzecz.
regulamin?
w to, że zawsze tacy ludzie przychodzą.
To swój dom wynajmij. To czemu swojego nie wynająłeś?
A co ja mam wynajmować? Bo wolę czyjś niż swój.
A no wiadomo, no bo za darmo, tak?
Nie, bo właśnie wtedy mogę to wykorzystać, jak coś się zepsuje, to ja wtedy nie pokrywam żadnych...
Chłop pojechał, a teraz O! Czyli jednak obawiałeś się, że coś się zepsuje.
Nie musiałem, ponieważ nie jest to moje.
Czyli jednak... A, no rzeczywiście.
Ale i tak na tym jakby każdy zarabia, tak?
Dobra, przecież nie będziemy tego naprawiać, przecież to nie nasze.
Super.
No tak, ale wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Może garaż wynajmijmy.
Trzeba trzymać jakąś dyscyplinę, tak? Jeśli mamy robić takie rzeczy, musi być jakaś dyscyplina.
No tak, no bo to dla nas problem, nie? Bo ja tutaj jestem na dole, wszystko słyszę, tak? I śmierdzi jeszcze od tego gościa.
A, to twój jedyny problem, że słychać głośno, tak?
Ty się lepiej pomyśl,
No i śmierdzi.
Nasze warunki...
lepiej się zastanówcie, co powiecie kamerzyście, jak wróci, bo...
Dobra, w dupie. Ty, oni nie schodzili? Pilnujecie ich?
W sensie? Nie.
Ja nie patrzyłam nawet.
Bo ja miałem wrażenie, że ktoś schodził.
Nie no, ja byłem w toalecie chwilkę.
Nie wiem, ja patrzyłam się w telefon i nie patrzyłam.
Bo ja tak, kurde, słyszałem schody przed chwilą. Nikt nie schodził?
No nie, no ja siedzę cały czas tutaj.
Nie. A wy nie wchodziliście na górę?
No nie, ja cały czas jestem w kuchni.
Tak jak mówię, ja siedzę cały czas tutaj i...
Idziemy zobaczyć?
No...
Bo mi się wydaje, że...
Ty masz już jakąś schizofrenię, tak? Już coś schizujesz się.
No dobra. Dobra, chodź zobaczymy w sumie.
Na pewno. Gdzie ty mnie chcesz prowadzić?
Nie, ja nie chcę, żebyście kręcili po domu po prostu.
To co, idziemy?
No.
No możemy zobaczyć, no.
Tak jak mówiłam, będą z tego problemy.
Nie no, chyba... Nie no, na dole ich nie ma, ale...
Teraz myślę, żeby do pokoju podchodzili.
Kurde, i najgorzej jak tutaj, nie wiem, jeszcze kogoś sprosili, czy...
Nie no, drzwi raczej nie otwierają.
Tutaj macie światło ogólnie, nie? Nie wiem, czy wiecie, na czym polega światło, że się zapala i się widzi.
Właśnie tutaj.
Ty, no...
Ej, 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 co ty?
Dobra, Jezu.
No co, alkohol był w cenie, tak?
No jak alkohol był w
W jakiej cenie?
Czy ty wpisałeś jeszcze
cenie?
Normalnie.
alkohol do ceny?
Nie ma żadnego alkoholu.
Nie, żaden alkohol.
Normalnie, był w cenie alkohol.
I czemu światło nie działa?
Działa tu światło czy nie?
No jak?
Bardzo. Alkoholu w cenie nie było, nie
No jak? No albo się
Oddawaj to.
przesadzajmy.
wywiązujecie z umowy, albo nie.
Nie przesadzajmy.
Nie ma żadnej umowy. Nie ma żadnej umowy.
Ale co ty mówisz? Ty zużywasz tam nie wiadomo ile wody, wszystkie szampony, łóżko psujesz.
Nie przesadzajmy, żadnego alkoholu w cenie nie było. Zapraszam na górę, proszę bardzo. Nie.
Winka, bikaku.
Ale słuchaj, jeszcze jedna taka akcja i normalnie lecisz z torbami, nie? Tutaj z tego domu.
No i no, o 8.
I nie ma żadnej, możesz sobie dzwonić na policję gdzie chcesz, nie?
Dopiero o 8.
Ty mi mówisz o jakiejś umowie, a ty nakradniesz alkohol, który jest w połowie warty tyle, ile ten twój pokój.
Dobra, albo decydujesz się iść do pokoju, albo
Płacę wymagam.
Nie, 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 to jest
Co to
pożegnamy się
żałosne.
jest płacę wymagam?
i tyle.
Ja już to słyszę 10. raz.
Ty weź go przypilnuj, żeby on szedł.
I ja nie będę chodził w ogóle.
No idź pilnuj.
Ja mam chodzić za gościem, go pilnować? Co?
Chcieliście, to macie, no kurczę, co ja mam wam dupę ratować teraz?
To, żartuję? To ja mam za nim łazić po całym domu?
Ej, na górę, na górę, na górę, na górę, nie ma tutaj.
Ja mam za nim chodzić?
Nie, no oni są normalni ci.
Człowieku, co ja mam? Nie mam co robić w życiu, tylko łazić za jakimś randomem?
Ej, zobaczcie, co on zrobił.
Co?
No co?
No Hubert, gdzie jesteś? No kurde, tak być nie może.
No dobra.
Co się znowu stało?
No zobacz, no patrz, co się dzieje. Wziął i się zachlał.
Kiedy on to zrobił?
No nie wiem, no tak patrzycie.
Kiedy?
O!
Mnie nie było
Kiedy on to zrobił?
O!
dosłownie chwilę.
Tak zostawiacie lokatorów.
Marek, ja nie chciałam tego robić, także mnie się nie czepiaj.
Ale w pokoju nie można było? W pokoju nie można było?
Jeszcze tak się zauważyło.
W pokoju? No zobacz, przecież to jest ilość już agonalna.
Przecież to nie jest jego.
No, będziecie jeszcze mieli
Halo?
Ale czemu go nie
problem, no.
Ty, jeszcze się okaże, że będziemy mieli
pilnujecie? Czemu go nie pilnowałeś?
Bo ja nie zamierzam robić tutaj
zgona w domu.
Ale nie może przypilnować, wiesz, że nas nie było.
bookingu. Nie, nie mogę, nie płacisz mi za to.
No.
A ty czemu nie przypilnowałeś?
Ale kiedy on to zrobił? Kiedy?
Nie mój cyrk, nie moje małpy. A to, że tu
Kiedy?
A
jestem, to jest
Nie dość, że
skąd ja mam wiedzieć?
przypadek.
zużywa wodę, śmierdzi.
Mogę sobie popatrzeć na to normalnie.
Jak on się dostał do lodówki?
Przecież to jest nasze jedzenie.
Kogo?
No nasze!
Ja mam to w dupie.
Kto przeoczył? Kto tego nie zauważył?
Wiesz co, ja już mam tego dosyć.
Ja nie będę chodził za nimi wszystkimi. Co mamy z nim zrobić?
Chciałeś robić booking, to sobie chodź za
Niech leży.
Ale zdjęcia, mamy dowody potem jak będzie chciał zrobić jakiś problem, do nas się...
nimi. No gorzej jak ci tutaj kurczę padnie, nie?
Zdjęcia róbcie, róbcie zdjęcia. Normalnie coś tu...
Wszystko jest nagrane, po co robić zdjęcia?
Idziemy?
Myśl, człowieku.
Mam...
Idźcie, ja jeszcze tutaj spróbuję
Dobra.
Ty się
obudzić.
Co z nim teraz?
Niech śpi.
módl, żeby on się nie przekręcił.
Będzie spokój.
Bo wtedy dopiero będziesz mieć problemy.
Dobra, idziesz, Karolina, czy co? Czy będziesz się zastanawiać nad życiem? Ja mam to w dupie.
Idź, Karolina. Ja zostanę, spróbuję dobudzić.
Dobra. Dobra, ja zadzwonię po karetkę.
Kolego! Kolego, wstawaj! Doba hotelowa za chwilę się kończy.
Kolega nie wytrzymał tempa, idziemy się napić, bo ty kolega to masakra, on to chyba już odpada jak na dzisiaj.
Ale ja z tobą napić?
No tak, no bo co, sama będę siedzieć teraz.
Nie, wybacz.
Nie?
Nie.
No dlaczego? No przecież kolega tak szybko odpadł, a jeszcze noc młoda.
A ja nie gustuję w kobietach.
<laughs> Ale to nie o to chodzi, my z kolegą...
Chyba że masz pisiorka.
<laughs> Nie, my z kolegą tylko sobie piliśmy, wiesz, to tylko tak napić się możemy iść.
Nie masz? Nie, ja tylko piję z chłopakami. Więc gdyby on mi to zaproponował, byłoby okej.
A ty tylko z chłopakami pijesz. No to trzeba go obudzić w takim razie.
Nie.
Nie.
Jakoś nie jesteście w moim guście.
Nie jesteśmy...
Ani jedno, ani drugie. Idź lepiej do pokoju, koleżanko, i zaśnij.
No dobra, to idę spać.
No chyba tak będzie najlepiej. Wariaci. Ludzie, co tu się dzieje w tym domu? Sami wariaci.
Śpi?
No śpi, ale tamta laska się do mnie dobierała.
Ale obudził się chociaż?
Co?
Jakby wszystko jest okej, sprawdziłeś?
Tamta laska do mnie się dobierała.
Do czemu do ciebie?
Jak, no dlaczego? No bo jestem postawnym mężczyzną i chciała mnie wykorzystać.
A to co na to?
No nie, oczywiście, że nie, przecież...
Ale nic nie zrobiła jakby. Tylko zaproponowała, tak?
No ten zaproponowała wino wypić, ale wiadomo jak się po winie kończy, nie?
No to... No niby tak, no.
Ale czekaj, to ona z tamtym i...
No.
Nie wiem, no może ma
Ale już dzisiaj było łóżko, tak?
Trudno.
farcie, no.
Drugi raz?
A niektórzy lubią.
Teraz z Rafałem?
A czemu nie?
I z kim jeszcze?
To znaczy ja odmówiłem, bo jestem gejem, tak?
Ale to chyba nie, ja bym jej nie zostawił samej, nie?
No to może idź.
No ja chyba bym...
Sugeruję, że chcesz skorzystać.
Nie, wcale nie chcę.
A tu jakoś tak wstajesz.
Nie, no wcale, ale idę do góry.
No ale co, to ja muszę po prostu kontrolować pokoje.
Marek!
W sumie wiesz, no,
Marek, co ty robisz?
No o co ci chodzi?
od początku jego zamiar, także...
No muszę kontrolować pokoje.
No nie, no w sumie to tak, musi iść zobaczyć pokoje, nie?
Proszę cię, daj spokój.
Czy wszystko jest okej, czy może koszta...
Rafał, co wy tam idziecie gdzieś? Marek!
Może się za kolegę weźmiesz, Rafał.
Co? Gdzie ty idziesz?
Czekaj chwilę.
Słucham?
Gdzie ty idziesz?
No to powiedziała, żebym wpadał do pokoju.
Gdzie ty idziesz?
A tak szczerze, czemu nie skorzystałeś?
No bo jestem gejem, nie staje mi na kobiety.
Kurde. Właśnie ja też się boję, że jak do niej pójdę, bo ona kurde, no nie jest najlepsza jakaś, nie?
To jedynie ją możesz podotykać, pomisiać.
No ale kurde, mam takie ciśnienie, że chyba nie mam wyboru. Ale tylko nie mów nikomu.
Nie, nie, przecież ja nikomu nigdy nie mówię.
Niech nie wchodzą na górę.
Pewnie, ja zostanę tutaj z nimi i powiem, że sprawdzasz pokoje po prostu, nie?
No, niech tak zostanie, dobra. Ta idę. No mam nadzieję, że będzie fajnie, no. Wiadomo, no fajnie by było, jakby była jakaś lepsza, ale nie ma co wybrzydzać.
No wiadomo, że lepszy ryc niż nic, tak?
Też tak myślę.
Ty słyszysz w ogóle, co tam się dzieje? Kolejna afera.
Co tam się znowu dzieje?
No dawaj, sprawdzimy, o co chodzi.
Kolejna kłótnia? Jezu, w tym domu nigdy nie może być normalnie, wiecznie jakieś sceny.
Czego się spodziewasz? No jak urządzacie sobie booking pod nieobecność kamerzysty, to czego ty się
Co tutaj się dzieje? Dobra, cicho.
Wypiłem całą wodę, przed chwilą się
spodziewałeś?
Co jest grane?
schlałeś, musiałeś tutaj schlany. Ej, Hubert, Hubert!
Ej, co on trzyma w ręku? Co on trzyma w ręku?
Się pluje do mnie, mówi, że się wpieraj do kogoś.
Kolejny alkohol?
Oddawaj to! Co kurwa?
Marek, czemu ty jesteś rozebrany?
Oddawaj to!
Co idziesz?
Oddawaj tą flachę!
Samochód mi zostaw! Ej! Samochód zostaw!
Oddawaj tą flachę! Czemu ty jesteś bez koszulki?
Ty! Kurde!
Marek, co ty tutaj robisz?
Boże, dobra, biegnij, idź za nimi.
No zostaw!
Czemu on jest bez koszulki?
A skąd mam wiedzieć?
Ej, chłopie, gdzie ty
Gdzie on idzie w ogóle?
O co tam chodzi?
No mi pomóż, kurde!
No już!
Ej!
Ogarnijcie się!
Ej!
Od samochodu zaraz!
Ej, co, gdzie on jest w ogóle?
Weź ich stąd wyrzuć i tyle!
Ty! Ej, gdzie ty biegniesz? Gdzie biegniesz?
Ty, on tam jest!
Gdzie biegniesz? Ty, ej, ej, ej!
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 Ty, on nas zamknął.
Ty jest Rafał?
No, nie wiem, nie widziałam go.
Nie, no drzwi są zamknięte.
No, nie no.
Ej, patrz, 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 co on robi! Pa, uciekł.
Uciekł, uciekł.
Gdzie on jest?
Ty, on biega normalnie z flachą po chacie.
Jezu.
Jak to się stało, że on nas zamknął? W naszym tutaj, razem tu jesteśmy, no, żeby jakiś leszcz wywalał nas z
No.
Ej!
chaty w ogóle, no.
Kurczę, aby chatę nie rozkradł.
On jeszcze się martwiliśmy, co po pokojach robią, a teraz mają dostępny cały dom.
Bo zarobicie ostry... Nie.
Nie no, dzwoń do niego, masz do niego numer. Spróbuj jeszcze zadzwonić do niego, może mu coś przemówić do rozsądku.
Czy ja nie mam numerów do nich?
Jak to numerów do nich nie masz?
Czekaj, do Rafała zadzwonię.
Kluczu też nie masz się, prawda?
Halo, kotek, otwórz nam drzwi. Kotku.
Kurde, jak zimno jest.
No, na pewno kot się wrobił.
Kotek, otwórz nam drzwi.
Ty, ja nawet nie mam kluczy do samochodu.
No, chciałby pomóc.
Halo, otwórz drzwi.
A ja jestem w Żabce.
No jakiej żabce?
Mówiłam ci, że poszedł.
No w Żabce tutaj.
Chodź.
Jezu.
Ale on może ma klucze, czy nie ma?
Czekaj, ten śmieć jej kamerzysta.
Czy po co do niego dzwonisz?
Spytaj, czy w ogóle ma klucze.
Może ma drugie klucze.
No petarda!
No, ale to mu powiesz o całym planie, zdradzisz się, chcesz się wysprzęglić z całego planu.
No kurde, nie wiadomo, co chłop tam robi na górze.
Ale to jeszcze gorzej, właśnie jeszcze gorzej, że dzwoni.
Sztos, naprawdę.
Nie powinieneś dzwonić, nie dzwoń do niego, no ty poszalałeś.
No kurde, odbieraj!
Nie no, zaraz będzie trzeba, nie wiem co zrobić. Nie no, ochrona jakaś, tak przecież jesteśmy, tu jest ochrona. Dzwonimy po ochronę, wyrzucają ich.
No aktualnie ty jesteś w gorszej pozycji.
Czemu? Jestem w gorszej, w jakiej gorszej pozycji?
On jest w chacie, zamknięty, ty nie masz
Dobra,
No właśnie.
kluczy ani żadnych praw.
zamawiaj Bolta.
Ale ty, jak nie mam praw?
Ej.
Oczywiście, że mam prawa.
Nie mam telefonu, bo został w domu!
Dobra, ja zamawiam Bolta.
Co wy w ogóle gadacie? To jest żałosne jakieś.
To nie mój dom, nie mój cyrk, nie moje małpy.
Ty chyba sobie żartujesz, tam są nasze rzeczy.
No nie wcale.
A ja mam w dupie.
Gdzie on ma kluczyki od auta?
Niech się Łukasz martwi.
Nie wiem, skąd mam wiedzieć?
Gdzie ty chcesz jechać?
Masz w ogóle klucze od samochodu?
Nie mam.
Ja chcę odzyskać, tam są moje rzeczy, mój telefon tam się ładuje.
A, no to.
To wina tego śmiecia kamerzysty wszystko.
A w czym on tutaj zawinił?
Nie powinien zostawiać nam domu.
A, okej, dobra.
Jezu,
Dobra,
Na przyszłość na pewno będzie
przestań! Zrobiliśmy
kończ ten film,
wiedział.
biznes, a ty do niego dzwonisz.
kończ ten film, kończ ten film.
Dobra, walić to wszystko.